Witam was, moi drodzy. <clears throat> Dzisiaj będziemy, a raczej dzisiaj ja będę wam pokazywał jedną grę, którą dostałem od pewnego od pewnego gościa, którego znacie. Na pewno musicie znać. O, jeżeli obserwujecie mój kanał już od długiego czasu, na przykład półtora roku, czy za chwilkę to będzie dwa lata już, ten czas szybko leci, e, to na pewno znacie Rezora, który co jakiś czas jakieś niespodzianki przekazywał. I wczoraj tak samo się zdarzyło. E, wczoraj wysłał mi dosyć ciekawą grę. E, jedną e, taką grę już mam na Wii. Taką. Ale to jest wersja na D S a. Takiej gry. Takiej gry. E, dlaczego mam e, grę na D S a, skoro nie mam samej konsoli? Otóż e, odpowiedź jest bardzo prosta jak e, konstrukcja cepa. Dlatego, żebym e, w razie czego, gdyby byłaby okazja, e, to mógłbym się wyposażyć albo w D S a. No, najlepszy dla mnie model to byłby D S Lite, bo na nim sto procent grałem, jeśli chodzi o gry na D S a, te oryginalne, no i nie tylko. I ten model by mi najbardziej pasował. D S pierwszy, ten e, większy, ten grubszy, niezbyt mi się, e, niezbyt mi pasuje, aczkolwiek nawet byłby dosyć dobrym e, też modelem, ale nie wiem. Jakieś konsekwencje z tego posiadania pierwszego D S a jest. E, D S i, znaczy D S i już bym nie chciał, jest dla mnie... Nie, nie wiem zresztą, nie wiem czy w ogóle, nie wiem, jak, jakoś tak, jakoś tak D, D S i w ogóle e, nie lubię za bardzo po prostu tego modelu, a D S i X L to już w ogóle za duży model, to nie jest jak trzy D S X L, znaczy to jest, ale to nie jest dla mnie taki dobry model, po prostu dla mnie handheld to powinien być w miarę mały, poręczny, o, żeby był poręczny, bo to jest najważniejsze, bo jak nie jest poręczny, to lipka z tego jest. No to więc D S Lite byłby najlepszy, ale jeszcze e, E, prócz D S a mógłbym mieć jeszcze samego trzy D S a, bo włącza gry na D S a. E, D S a pierwszego raczej bym miał, D, e, trzy D S a X L na pewno nie i przyszłego dwa D S a. Nie bądźcie śmieszni, przecież ja tej konsoli nie chcę mieć w ogóle. To nie jest konsola, to jest dla mnie nowoczesna cegła, tak naprawdę, która może się porysować dosyć. No, te konsole, które przenośne mam na razie, to jakoś się trzymają, tak, ale ogólnie to nie, lipnie to się przedstawia na razie. Pokażę wam z bliska ten cartridge, nie wiem, czy będzie światło w ogóle. Już troszeczkę późno jest. Jest po dziewiętnastej, lekko. Więc e, takiego mam tutaj e, cartridge'a, chociaż przyzwyczaiłem się do nazwy cartridge, e, to jest karta po prostu do gry, tak? Karta z grą, o. Game card, inaczej mówiąc. Macie oryginalne wyrzeźbienie lekkie Nintendo N T R zero zero pięć. Jeszcze taka ciekawostka, że N T R, ten skrót, to właśnie pierwotnie Nintendo D S miał się nazywać, e, D, e, Nintendo Nitro. Skąd te, e, N T R? Zaś no, Nintendo zmieniło nazwę na Dual Screen i mamy D S. No, numer katalogowy macie na czarnym tym pasku. Jak oryginał to oryginał. No i takie tutaj e, piny. E, kartridże zajmują chyba od ośmiu mega do pięćset dwanaście megabajtów, czyli połowa e, gigabajta. Czytałem gdzieś, e, Wikipedia, że e, karta do trzy D S a może mieć nawet trzydzieści dwa gigabajtów pojemności, co jest naprawdę dosyć mocnym wynikiem w porównaniu z płytami na przykład Blu-ray jednostronnymi, które mają dwadzieścia pięć gigabajtów, nie? Więc no, coś w tym jest. No, ale jak już podwójne będą, a raczej są już takie, to, um, to w ogóle będzie już troszeczkę więcej, bo dwa razy tyle, czyli pięćdziesiąt gigabajtów. Dobra. E, szybko zobaczmy, jak e, karta, e, kar, e, kurde. Zobaczmy, jak karta do D S a e, wygląda przy kartridżu do Game Boyu Advance oraz do zwykłego Game Boya pierwszego a la Color. Czyli tak, no powiem tak, z wysokością to karta do gry z D S a jest niewiele niższa od G B A. Jakieś tam różnice się znajdą. No, bardzo minimalne. Jeśli chodzi o szerokość, to yy, gdyby postawić dwie gry na D S a, to można uzyskać całą szerokość tego skurczysyna na, na G B A. No, a z grubością to nie muszę mówić, bo to jest bardzo zrozumiałe. Takie gdzieś, nie wiem czy widać, No, powiedzmy, że półtora czy pół, yy, nie, dwa razy tyle długości, yy, grubości, co ma ten. Czyli gdyby postawić w rzędzie za tym kartridżem jeszcze jedną grę, no to mamy prawie, dług-, prawie, kurde, długość, grubość kartridża do G B A. No i jeszcze sprawdźmy, e, tutaj, e, kartridż do Game Boya pierwszego, zwykłego. No i jak widzicie, jeżeli położymy cztery gry tak obok siebie w kostkę, to będziemy mieli cały, e, format, e, z Game Boya. No tutaj to już będzie lipnie wi-, widać, bo widzicie sami. No ale to już nie jest ważne, bo i tak, e, grubość tych dwóch jest taka sama. Więc nie ma, nie ma o co się, e, nie ma o co się głowić. Dobra, więc te gry, te gry bardzo fajnie wyglądają razem ze sobą. Wersja Wii, wersja D S, jeszcze krótko przed wstawieniem, e, drugiego filmiku od Rezora. Oczywiście gra działa. Musi działać zresztą. Czemu miałaby nie działać? Taka ciekawostka, że ta gra na Wii została wydana gdzieś albo w lipcu, albo w listopadzie, ale prędzej w listopadzie dwa tysiące siódmego roku. dwa tysiące siódmego. Zaś wersja na przenośne Nintendo wtedy, czyli D S, no to gdzieś tak w lutym dwa tysiące ósmego się pojawiła ta wersja. Zresztą, e, widzieliście chyba w tym, że tutaj, e, Coming Soon on D S. I jest. <laughs> Dobre, co? No. Więc tak ma się sprawa z reklamą i tak dalej, takimi bzdurami. Dobrze, moi drodzy, więc, e, zapraszam was teraz na część z Rezorem. Z tą grą. Na oryginalnym jego sprzęcie.
Mario and Sonic at the Olympic Games!
Here we go! Sonic, Sonic versus Play. Ready? Service change. Service change. Match point. Return game set.